Maryja wiedziała, że Syn jej ma z woli Ojca odkupić świat przez śmierć męczeńską. Wiedziała też, że zadaniem jej będzie wówczas trwać u Jego boku i wraz z Nim złożyć ofiarę. Podobnie jak grzech pierworodny powstał z winy mężczyzny i niewiasty, Adama i Ewy, tak i zadośćuczynienie za niego miało być dziełem mężczyzny i niewiasty, drugiego Adama i drugiej Ewy. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Trzy drogi krzyżowe z Matką Bożą. Gdy jestem od tak wielu zapomniana, Ty nie zapominaj o mnie. Rozważaj me boleści i staraj się, o ile możesz, naśladować mnie w nich.